Teresy spaceruje po Facebooku z fałszywym tytułem, który w ogóle nic nie ma wspólnego z filmem, to ja na tym Facebooku natknęłam się na kolejny post. Proszę bardzo. I tu normalnie po prostu, jak u nas się mówi w moim kraju, mnie po prostu bombanuło. Nie wiem, kim jest ten gość, ale wydaje mi się, że jego rosyjskie nazwisko chyba twierdzi, że jest jakimś prowokatorem. Urzędowy język ukraiński? Co, kurwa? Czy was tam pojebało trochę? No skandal normalnie. Chcę przypomnieć hejterom, że ja jestem osobą, która jest neutralna. Czyli wymieniam różne złe, czasami dobre rzeczy, bardziej rzeczywiste rzeczy, realistyczne rzeczy. Dlatego może tych dobrych jest mniej. No więc wymieniam z dwóch stron. I ukraiński, i polski. Nie jest tak, że ja jestem po jednej stronie, tylko jednych cały czas punktuję. Ale jak widzę takie posty, to chyba za chwilę będę zmieniać swoje zdanie. I ogólnie, gdy mówię coś o Polakach, to mówię wtedy, gdy oni przesadzają u mnie w komentarzach. Albo na przykład jak z tym filmikiem, gdzie wyśmiałam PiS, jak robi ludzi po prostu w pelikany tymi durnymi wypłatami, nadpłatami, ale oczywiście żółta prasa przekształciła to w to, że ja tam narzekam, że nie dostanę na węgiel. Mnie stać na węgiel i nie tylko. No więc język ukraiński jako drugi urzędowy, czy tam. Ja pierdolę. Więc moja prośba, jako Ukrainki mieszkającej w Polsce, ludzie, jeżeli ktokolwiek będzie chciał nawet pomyśleć o tym, żeby to zrobić, wyjdźcie na ulicę. Wejdę razem z wami. Kurwa mać, przesada. Nie dość, że po pierwsze to jest kraj polski. Nie ma mowy o jakimś drugim języku. Ja nie wiem. Chyba żeby tutaj stanowiło 80% Ukraińców, no co za chwilę się może wydarzyć. Potępiają rosyjskojęzycznych, a się czepiają w Polsce prawa, że niby jeżeli jest mniejszość ponad 20%, to już należy się, kurwa, drugi urzędowy. No to na Ukrainie należy się, kurwa, podwójnie rosyjski język, ponieważ tam jest 50 na 50 w niektórych miejscowościach. Дорогі українці, ви що, реально їбанулися? Якщо ви чіпляєтеся до цього закону в Польщі, то давайте ми в Україні все-таки вернемо російську, а? А? Давайте. Какого хрена, блядь? Ви не охуели? A tymczasem mój film od żółtej